Fabo284, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj gramy w Minecrafta, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I dzisiaj gramy w Minecrafta i jak już dotarliśmy do Netheru, to tak się zastanawiam, czy nie zrobilibyśmy wymianki z tymi no tymi gościami. <laughs> Zapomniałem, jak oni się nazywają. No wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję bynajmniej. Z piglinami. Tylko mam nadzieję, że oni się wymieniają za... O, kolejne. Mam nadzieję, że oni się za samorodki wymieniają. Oła! Co ty? Gościu! No nie, co jest? On się wymienia za moje rzeczy, co za dziad. Halo? Co się dzieje? Ej, co się stało? Nie mogę nic robić. O, wreszcie. Idę do Netheru. Ale co się teraz stało? Dlaczego oni mnie zaczęli bić? Aha, bo ja ich złoto wykopałem. Bo ja ich złoto wykopałem, no to jasne. W ogóle jest coś ciemniej trochę. Tak niż ostatnio. Ale ja nie wiedziałem, że oni przez to zabijają. I teraz moje rzeczy wszystkie. Znaczy no rzeczy wszystkie. Mój hełm wymienią i te wszystkie różne rzeczy. Ojeju. No nie. Ja chyba miałem coś w tej skrzynce, nie? Takiego. No, mam hełm i jabłko. Jabłka może nie wezmę i zostawię to. Wezmę sobie hełm, założę, bo nie będą mnie bili jak na razie. Ale no co jest? Co się stało? Ach. No całą moją zbroję se gościu założył. Co jest? Tu. Całą moją zbroję se ten gościu założył. Gdzie on jest? A nie. Wszystkie moje rzeczy zabrał. Co za dziad. Ochrona przed ogniem? No to Tom był lepszy. I się a nie, nie wymienił się. Cieszę się. Drugi jakiś. Już nigdy... O nie, tam jest ten. Prosiak. Ten duży. O! Pomogę ci.
Proszę. Nie wymieniacie się za samorodki? Ja. Ej, to nie... Jak się robiło sztabki? Nie tak, co? Na szczęście tu mam... O nie. Gast. No nie. To nie może tak być, że już gast. Ech. Co się stało? Nie wiem, ale nie wiem, coś dziwnego się stało, bo ten mi wleciał. 3 tylko? Masz. I robimy dziurę. Hop. I co mi rzuciłeś? No nie, ja tego nie chcę, gościu. Wymieniaj się, a ja idę pozbierać złota. Tu. O. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale trudno. Hop, kolejne. Ja się cieszę, że pojedynczo nie wypadają. No tylko, że oni mnie już gonią. Właśnie o to się bałem, że oni mnie już gonią. Jak zejdę. Hej, nie masz broni. Oj. Hej, nie no. Co to jest za mikstura? Odporność na ogień. Uuu, to by było spoczko. No daj mi coś fajnego, a nie potkę jakąś. No nie no, ja go tu słyszę, tego gasta. Co on mi rzucił? Butelkę z wodą. Super. No i znowu to mnie jest w ogóle potrzebne, gościu. Ej, poczekaj, bo ty się za złote rzeczy też wymieniasz. No akurat nic nie dał. I teraz umieram. To był bardzo wielki błąd. Grzybek. No nie, nie dało mi. A nie, mam. Bo on odstrasza wszystkie te pigliny. I one nie podchodzą. Ła. Bedrock.
Typowy bedrock moment. Niestety nie wiem dlaczego, ale bedrock się strasznie zacina. Znaczy, no nie, że ciągle, ale mniej, więcej niż Java. Ojeju, umieram. Skąd ja mam stak chleba? Co? Gdzieś jest złoto? No nie za bardzo widzę. Ale... Uuu, to coś jest fajnego. Hej. A ma... Ła! Bolało. Tutaj widziałem tego grzyba. I sobie go wezmę. Uuu, dużo poziomu. Musiałbym znaleźć dwa diamenty. Dlaczego? Ponieważ żebym chciał sobie zrobić stół do enchantowania. I zbroję sobie ulepszyć. Dobra, przechodzę przez ścianę. Okej. Co w netherze jestem na 80. poziomie. Przekopię się przez tę ścianę? Chyba nie za bardzo. Ech. Znaczy, chciałbym zrespić się obok fortecy. Ale no też wolę ten las, bo też są nam bardzo potrzebne. Pałeczki, pałki. Jesteś? Mam nadzieję, że się na mnie nie zezłościsz, że trochę pozabijałem. Boisz się tego grzyba? No, boi się. To jest dobry znak. Bo wiem, co sobie postawić przy bazie. To rzucę ci tak i tak. Bo mojego hełmu to na pewno ci nie rzucę. Proszę. I będę się teraz rozglądał, czy nie ma tu niczego. Ale nie widzę. Nie za bardzo widzę. Będziemy musieli iść dalej. O nie. Będę musiał sobie coś wyrzucić. Nie, myślałem, że sztabki netherite'u wyrzuciłeś. Co teraz wyrzuciłeś? Znowu te karmazynowe korzenie. I co teraz? No perły byś mi mógł dać. Ja się tak na ciebie męczę.
Złoto jakieś. No, nie mówcie, że oczyściłem już całe złoto. Na pewno nie, więcej jest. Dobra, jak na razie to wracam do normalnego świata. No słyszycie? Ciągle gdzieś ten gast jest. Nie, pójdę sobie jeszcze na górę na chwilę. Bo coś mi pachnie tu, że będzie forteca jakaś. Aha. Coś mi tak... Coś mi nie pasuje. Na pewno jest złoto. Och, 4 tylko. Dobra, tu jest kolejne, to zapamiętam raczej. Tu nie ma niczego. Dawaj mi te grzybki. No i oni się boją. Ła, teraz to wy się nie boicie, nie? Ej, co jest? Dlaczego one się nie bały? Ej, oszukany jest. Oszukane to. Teraz się nie bały. Teraz się nie bały. Oszukane. Coś mi tu nie pasuje. Bardzo mi nie pasuje. Czy on ma wędkę? No, on ma wędkę. Nie, on ma... Tak, wędkę. Teraz to myślałem przez chwilę, że ma łuk. No nie chciałbym zobaczyć tego duetu. I bardzo bym nie chciał. Dobra. Jesteśmy już następny raz przy tym portalu. Ech. I w tą stronę. Mam nadzieję, że będę miał jakąś szansę na ucieknięcie od nich, że dadzą mi... Na pewno gdy będę obok tego grzyba, to mnie nie zabiją teraz, nie? Chyba. No nie, jeszcze te się zebrały następne. Nie, oni już atakują. Powiedzcie, że jeszcze zabraliście moje złote rzeczy. No nie, coś złotego. Dajcie mi coś złotego. Bo potrzebuję.
Aha, tu jest mój hełm. To nieźle. Ła! No co? Ej, jak one mnie zabiły? Co jest? Jak one mnie zabiły? Czekajcie, ja tu miałem coś złotego. Czy nie miałem? Mam skórzaną... O, wiedziałem. Mam. Ech. Ale one tak dużo te pigliny zadają życia, że ja nie wiem. One z 5 życia zadają na raz. No bardzo dużo zadają, na serio. Napiszcie, ile mniej więcej one zadają serduszek, bo ja tak z 5-4 myślę. One są bardzo mocne. Kolejny raz znowu do Netheru. I jak ja dobrze wiedziałem, że mam coś tego. Złotego. Ech. Okej, mam 3 bloki. Nie jest za dobrze. Oj, nie jest. No szybciej. Nie mogę stracić tych rzeczy. Ech. No teraz wiem, że w żelaznych zbrojach nie za bardzo się wchodzi do Netheru. Nie starczy mi. No. Hop, hop. Jest. Myślałem, że mi się teraz ten hełm zepsuje. Tak na wykończeniu jest. O nie. Nie! Zostawcie mnie. Hej. Mam złoty hełm i nic mi nie zrobicie. Mam nadzieję. Hop. I na dachu jestem bezpieczny. Buty to nie mam za bardzo jak go walnąć. A. No chodź tu. Oła! Nie! No nie! Co jest? Aha, bo tu gościu z kuszą jest. Co jest? Gościu z kuszą tu jest. Jest. Uciekłem.
Ale no co jest? O, tylko ty tu przyszedłeś? To dobrze. No co już tak na mnie celujesz? Hop, hop, hop. I co? Teraz już nie macie co zrobić. I hop. I moje rzeczy. Hop. Co ja ci zrobiłem? Nic. No nie, zostaw mnie. O. Teraz gdzie jest ten ostatni, co mi zabrał wszystko? Bo jeszcze brakuje mi spodenek. No, ty masz. Hops. I mam wszystko. Dobra, mamy nasz stan, jaki był. Tylko trochę expa nie mam. Okej. Idziemy się... O, tamto może lepiej nie idę. Idziemy jednak do portalu naszego. Będzie najbezpieczniej. Nie zajdę tak. No wiedziałem. Jak ja to dobrze wiedziałem. Mam nadzieję, że wy mnie nie pobijecie. Nie. Och. Tutaj zakończymy znowu odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa ludziska!